Narodowe Święto Niepodległości przetrwało w tradycji i świadomości Polaków jako bardzo ważny dzień, będący wyrazem szacunku dla minionych pokoleń, które poprzez cierpienie przyniosły nam wolną ojczyznę. Dzisiaj oddajemy hołd wszystkim Polakom i żołnierzom walczącym o suwerenną Rzeczpospolitą. Płacili za to krwią i życiem. Jesteśmy im wdzięczni za to, że nigdy nie przestali wierzyć w niepodległą Polskę i oddajemy im cześć za to wielkie poświęcenie. Nie sposób zapomnieć, że nasze uroczystości odbywają się w cieniu tego, co dzieje się w tym roku na wschodzie, czego obecnie doświadczają Ukraińcy. Mówiąc dzisiaj o walce żołnierzy i postawie ludności cywilnej, która cierpi w czasie wojny, zauważamy zbieżność sytuacji. Polska była wielokrotnie atakowana przez kraje ościenne, jednak podnosiła się, odradzała nawet po długiej niewoli. Nie wiemy, ile potrwa agresja Rosji, ale wierzymy, że Ukraina ją przetrwa, zwycięży i pozostanie wolna, dążąca do europejskich standardów. Święto jedenastego listopada to czas, który napawa nas dumą, nie tylko z bycia Polakiem, ale i częstochowianinem. To właśnie z naszego miasta pochodziło wielu znamienitych oficerów, których odwaga i wola walki przywróciła nasz kraj Europie. Przy tej okazji staramy się wspominać o wkładzie częstochowian w ten patriotyczny zryw i pracę w nowych strukturach odrodzonego państwa. Wielu z nich walczyło u boku Józefa Piłsudskiego. W naszym mieście wyrywano broń z rąk zaborców. Często robili to młodzi ludzie, którzy oddali swe życie, czekając na wolność. Cześć ich pamięci. Pielęgnując nasze wielkie dziedzictwo wykuwania niepodległej, pamiętamy, że sto cztery lata temu na sukces Polski złożyły się nie tylko starania zbrojne, ale podjęte bardzo wcześnie zabiegi dyplomatyczne. To nasi przodkowie byli obecni na wszystkich frontach wojny, ale też tworzyli zręby administracji, przygotowywali rozwiązania prawne. Na wolność czekały cztery pokolenia. Teraz bez obaw możemy manifestować polskość.
Możemy starać się wczuć w emocje, jakie towarzyszyły częstochowianom i wszystkim naszym rodakom na wieść o wyzwoleniu miasta, kraju oraz o rodzącej się polskiej państwowości. Mamy szczęście żyć w czasach, kiedy dzisiejszy pozytywny, pozytywnie pojmowany patriotyzm to dbałość o swoje bliższe otoczenie, szacunek dla dobra wspólnego i interesu publicznego, lojalność wobec mniejszych grup współobywatelek i współobywateli. To także troska o to, aby nasz kraj był jak najsilniejszy, łączony z europejską wspólnotą. Chcemy otwartego państwa, w którym każdy może czuć się swobodnie, niezależnie od różnic. Niech żyje niepodległa Polska. A ja chciałbym jeszcze bardzo serdecznie podziękować wszystkim obecnym na dzisiejszej uroczystości za to, że wspólnie, razem, pamiętając o tradycji, oddajemy hołd tym, którzy walczyli o Polskę, o jej niepodległość i o to, żebyśmy mogli być dzisiaj wolnym, suwerennym krajem. Za to, że potrafimy zrobić to wspólnie, razem. Dziękuję Wam bardzo serdecznie.